Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii rekordów blicowych. Tutaj jeszcze no troszkę był inny ranking, dlatego opiszę wam, jak to wszystko przebiegało. Poszło posunięcie D4, przeciwnik odpowiedział ruchem koń F6, no i ja teraz zagrałem C4, żeby wiadomo, tutaj próbować to centrum zajmować. Rywal zagrał przez G6 i ja sobie zagrałem skoczkiem na F3. Wszystko jak na razie jak najbardziej standardowe. Rywal wyprowadza sobie gońca i ja wyprowadzam gońca tak samo, żeby gdzieś po tych długich diagonalach sobie operować. Roszadka, goniec do akcji. No i teraz posunięcie D6 z takim planem, żeby wyprowadzać później gońca. Wszystko jak najbardziej obecnie, no, wedle teorii, tak? Ja zrobiłem roszadę i przeciwnik podważa centrum przez C5, to jest jak najbardziej też książkowe podejście. I teraz tak, mogę to wybijać, mogę też pewnie wprowadzać konia do gry, no tylko widzimy, że ten pion bardzo fajnie będzie współpracował tutaj z gońcem i będą próbowały te bierki czarnego mnie po prostu kontrolować. Dlatego ja postanowiłem wybić i na bicie odpowiedziałem teraz koniem C3, dlatego że jak hetman wybije, no to ja po prostu odbiję sobie wieżą i będę miał całkiem dobrą konfigurację, nie powinienem się o nic tam obawiać. No, a jak przeciwnik nie zbije, no to zaraz wyprowadzę gońca, jest spoko. Rywal wyprowadził sobie skoczka, ja wyprowadziłem faktycznie gońca na F4, no i mam zdrową pozycję, gdzie tak naprawdę jestem tempo do przodu, no bo przeciwnik nie wyprowadził gońca, ja wyprowadziłem. Tak to bardzo symetryczna pozycja, wszystko wskazuje na to, że powinna być ona jak najbardziej grywalna i dla białego, i dla czarnego. Komputer potwierdza, bo jest około 0,03 na termometrze dla białego. Teraz rywal faktycznie wyprowadził gońca tylko na E6, co już nie jest aż tak, znaczy no w sumie jest sensowne, no bo atakuje piona, no ale mimo wszystko myślałem, że gdzieś tam będzie próbował tym gońcem na F5 przechodzić. No i ja zagrałem posunięcie B3, żeby pion nie wisiał, ale to już stwarza jakieś groźby, ponieważ na coś takiego, no to zaraz jak zbiję, to już mi spadnie wieża, nie? Musimy mieć to na uwadze, że taki motyw może wystąpić. Dlatego nie można w takie pułapki później wpadać, a rywal zagrał posunięcie skoczek na H5 i tutaj widzimy, że już właśnie jest ta groźba, albo skoczek spadnie, albo zaraz wieża. Dodatkowo jest atakowany goniec, gdybym chciał, nie wiem, jakoś odsuwać się gońcem, no to po prostu spada skoczek, więc muszę odejść gońcem, ale jednocześnie bronić skoczka. Stąd posunięcie goniec na D3, znaczy goniec na D2 z kontrolą pola C3. Właśnie tak. Dobra. Hetman przechodzi na pole C8 i widzimy, że będzie rywal chciał wymienić mojego gońca. Mi to nie jest na rękę, ale stwierdziłem, że dobra, no już trudno, muszę sobie zejść wieżą z A1, no bo nie chcę cały czas stać na tych motywach. Tutaj goniec może coś tam zerkać, cały czas będę musiał się o to martwić. Trudno, już wolę nie mieć tego gońca, niż żeby mi tu wszystko wisiało. Ok, rywal wprowadza wieżę na D8 I ja teraz zagrałem hetmanem na C2. Znowu, no takie podejście troszkę asekuracyjne, no nie chcę, żeby jakieś tam strzały, żebym nie mógł bić gońcem, więc odchodzę i w razie czego gońcem będę mógł wybić. Skoczek wchodzi do akcji, więc ja postanowiłem tego skoczka wybić. To nie jest jakieś szczególnie dobre podejście, no bo pozwala mi z wybiciem jednocześnie otworzyć gońca, a jego wieża jeszcze stoi na A8, więc on może mieć z tym pewne, no nieprzyjemności, tak samo jak ja miałem z tą moją wieżą, jak stała na A1. Poszło bicie, bicie i teraz zagrałem koniem na D5. Dlaczego? No, koniec z podbiciem, no to gdzieś muszę im odejść, a stwierdziłem, że tu będzie miał najlepiej, no bo już grozi od razu widłami. Widzimy, że na E7 jakby się dostał, no to są widły na skoczka, <laughs> skoczkiem na hetmana i na króla. I przeciwnik postanowił tego nie bić. Zostawił mi tego skoczka i jest to w sumie ciekawe podejście. No ja myślałem, że on to po prostu zbije i ja na to odbiję sobie gońcem i ten goniec jest potężną figurą w tej pozycji i mi się to podobało. Komp pewnie stwierdza, że nawet można bić pionem i jest spoko. Możliwe, że tak. Możliwe, że tak można i jest to ok. Ja postanowiłem mimo wszystko, jeżeli on mi tego nie wybił, no to stwierdziłem, że idę za ciosem. Goniec na B4 z planem ataku dalej na piona E7. Przeciwnik się broni, bo zobaczmy, że teraz na bicie wchodzę gońcem, no i już te gońce są bardzo, bardzo silne. Więc cóż, przeciwnik stwierdził, że dobra, to sobie obroni, przejdzie gońcem na F8 i ja wchodzę wieżą do akcji, ostatnia figura wprowadzona do gry. Nic tutaj, żadne strzały taktyczne raczej nie działały, chociaż wiadomo, w idealnym świecie może w przyszłości będę w stanie jakieś takie widły zapakować z atakiem na hetmana i na króla. Na razie czegoś takiego nie ma, więc postanowiłem wprowadzić wieżę do gry i rywal zagrał krytyczny błąd z pozycji w sumie plus 1,5, nagle już jest plus 2,5, także bardzo duży błąd przeciwnika, no ale dlaczego, nie? No, wydaje się to być logiczne posunięcie, no chcę wygonić mojego gońca z aktywnej placówki, z tych ataków, no więc wydaje się to być ok, ale podwala. Zobaczmy, że ten pion, że pion wcześniej kontrolował pole B6, a jak odchodzi, to teraz skoczek może się zapakować na B6 i po prostu ładować się na widły. Hetman jak gdzieś odejdzie, na przykład hetman C7, po prostu możemy wybijać. No i teraz jak jest taki, tu nie można bić, bo jest bicie hetmana, a jeżeli pójdzie, no nie wiem, jakieś tam takie bicie, no to najzwyczajniej w świecie goniec A3 i to jest kompletna dominacja białych figur w tej pozycji, no i jeszcze dodatkowo w sumie jakość więcej.
Dlatego coś takiego było na radarze, ja tak nie zagrałem, ja postanowiłem od razu odejść gońcem, co też jest ciekawe. I teraz przeciwnik poszedł dalej. I ja zdecydowałem, że to jest dobry moment, żeby troszkę sytuację zmienić. I wybiłem piona na D4 z takim planem, no że zaraz na jakieś odejścia, no to już będzie wisiał hetman. Rywal się tego nie boi, no bo mówi, dobra, to ja atakuję twojego hetmana. Ja no tutaj oczywiście pionem nie mogę bić, bo mi spadnie goniec i jest słabo, nawet po takim posunięciu. Dlatego wybiłem hetmanem, żeby nie wisiało. No i rywal zagrał hetmanem na A4, co się wydaje być raczej ok, no bo chcę wymienić hetmany i jakoś przejść do końcówki, gdzie może coś będzie w stanie wskórać. Ale ja postanowiłem teraz po prostu wybić piona, nie? Ten pion ze 7 był broniony właśnie przez hetmana i gońca. Hetman uciekł, więc teraz bijemy i na odbicie po prostu mogę wejść skoczkiem do akcji. A żeby tego było mało, no to zobaczmy, król odchodzi, no odszedł sobie na F8 i tu jest kolejny problem w pozycji, bo no po prostu to się nie skleja. Jeżeli ten hetman jest broniony przez wieżę, tak? Ale ta wieża też jest broniona przez tą wieżę, więc można po prostu wjechać hetmanem na A4 i mój rywal się teraz poddał. Dlaczego? Na bicie tu, bicie tu, kompletnie przegrana poza dla czarnego, a jeżeli poszłoby bicie, jeżeli tutaj, no to po prostu taki wjazd, hops i w tej pozycji myślę, że nawet jakieś posunięcie, no komp mówi wieża B8, spoko, no atakuje goniec, atakuje wieża, plus 5 dla białego, pozycja myślę, no wygrana przy dobrej technice, jak najbardziej, dwa piony więcej i jakość jeszcze do tego, no kompletna, kompletna dominacja, więc w tym momencie mój przeciwnik się poddał, no i udało mi się ten kolejny rekord poprawić, dlatego też to wrzucam, no bo myślę, że najciekawsze są partie, które udaje się właśnie wygrywać, wypracowywać tą przewagę. Tutaj się to udało. Przede wszystkim co? Te ataki na E7 się tutaj udało mi się wszystko obronić od gróźb i te ataki na E7 były bardzo groźne. Rywal się trochę ich przestraszył i zagrał pasywnie, chciał wygonić gońca, no ale okazało się, że raz, że podwalał widły, czego ja nie zauważyłem, odejście, no i później już tu byłem w stanie pootwierać wieżę i po biciach po prostu rywal chciał powymieniać, ale ja mogłem tego piona finalnie skasować. No i taka pozycyjka, która doprowadziła finalnie do wygranej. No i mamy kolejny rekordzik na budziku. Oczywiście wiadomo, nie wbijałem tego dzisiaj, natomiast nie mam też tak codziennie czasu, żeby wszystko robić, co bym chciał, więc staram się, jak mam chwilę, na spokojnie usiąść, przeanalizować partię, żebyście mogli po prostu no, zobaczyć, jak myślę podczas tych partii i jak mi się coś też udaje, bo jak na przykład gram na streamie i mam partyjkę 3+0, no to często coś tam popodwalam, nie mam czasu doliczyć, coś tam gadam, no i wychodzą czasem głupotki, a jak usiądę i na spokojnie nagram, no to Wiadomo, jest w tym trochę więcej ładu i składu, szczególnie jak ktoś ogląda i chce się czegoś dowiedzieć. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika. Możecie dać znać, jakie wy macie rekordy w Blitzu na Chess.comie w komentarzach. Do następnego razu, trzymajcie się, pa pa.